Michał Janakowski jeszcze trzy lata temu prowadził normalne życie. Studiował grafikę artystyczną na A S P w Łodzi. Jednak tragiczny wypadek zmienił wszystko. W dwa tysiące dwudziestym roku Michał wraz z dziewczyną jechali samochodem, w pewnym momencie zgasł silnik. Jadące za nimi auto dostawcze uderzyło z dużą prędkością w pojazd. Lekarze nie dawali mu szans na przeżycie. Przez osiem miesięcy leżał w śpiączce.
Pamiętam jak dziś, jak lekarz powiedział, że przy łóżku Michała na jednym z odwiedzin, że Michał już do nas nie powie ani słowa, nigdy się nie odezwie, że to, że on ziewa, że mlaszcze, że wydaje jakieś odgłosy, że to są tak zwane odgłosy pierwotne, że to po prostu mózg zapamiętał jeszcze z łona matki. I tyle. A jak widać, Michał się wybudził, gdzie nikt mu nie dawał szans.
My wiedzieliśmy już, że on jest w kontakcie, tylko nie może się z nami skomunikować, bo jednak miał y, porażenie czterokończynowe i nie mówił, i nie mógł w żaden sposób się z nami skomunikować i przez to właśnie zgrzytanie zaczął, nie? Że wiedział, że jak zacznie zgrzytać, to my zareagujemy, że mu jest niewygodnie, y, tak, myślę, że jesteś głodny.
Ogromna wola walki zadecydowała o tym, że mężczyzna przeżył. Obudził się, a teraz robi duże postępy dzięki rehabilitacji.
Powróci Rudy.
Teraz po ostatnim pobycie widać dużą różnicę. Michał zaczął stabilizować swoje ciało. Nad tym pracujemy cały czas, że gdy stoi, zaczyna trzymać biodra. No jeszcze nie trzyma kolan, stoimy w ortezach. Jak przyjeżdżamy do domu, to oczywiście tu też mamy rehabilitanta, przychodzi do nas, do domu, ale oprócz tego ja staram się z nim codziennie stawać na godzinę. Czyli normalnie zakładamy mu ortezy, buty, ustawiamy nogi, podnosimy do góry i stoimy godzinę. Ta pionizacja jest bardzo ważna w urazach neurologicznych.
Do tej pory rodzina wydała ponad czterysta tysięcy złotych. Na dalsze leczenie Michała nie mają pieniędzy. Dlatego rodzice proszą o wsparcie zbiórki. Za zebrane środki w pierwszej kolejności chcą opłacić pobyt w ośrodku i zakup niezbędnego sprzętu. Rodzice są osobami niedowidzącymi, żyją z niewielkiej pensji oraz renty. Do tej pory to Michał opiekował się rodzicami. Teraz to oni sprawują opiekę.
Prze- przekładanie Michała czy na wózek, czy na fotel to już mąż, a ja, a my ćwiczymy logopedycznie, nie misiu? Terapię wzroku robimy, no i w ogóle takie funkcje poznawcze, ćwiczymy pamięć, bo Michał ma problem z pamięcią. To, co się dzieje w ciągu dnia, to, to, to ciężko mu zapamiętać.
A ta pamięć taka długotrwała wraca. Pierwsze, co zapamiętał Misiek, to jak mu przyjaciel powiedział, że ma dziewczynę, tak Misiu? To była pierwsza rzecz, którą zapamiętał, a potem męża brat, że spodziewają się dziecka. To od razu zapamiętał, zapamiętał imiona, jakie planują, tak Misiu? Tak.
Bo środku, jak tylko mamy czas. Bardzo to lubi, bardzo lubi piosenkę Kartki.
To było parę zamachów takich.
To jest niewygodne, bo
Od czterdziestu sześciu lat był guza u ludzi i ta pierwsza osoba, którą dobudził, do tej pory żyje.
kość była na pierwszym
Michała można wesprzeć, przekazując dowolną kwotę na specjalne konto Się Pomaga, a także na stronie zrzutka kropka p l. Chętne osoby mogą przekazać półtora procenta podatku. Natomiast w kwietniu w Centrum Teatru Muzyki i Tańca odbędzie się koncert charytatywny. Pieniądze będą zbierane dla dwójki bardzo zdolnych, obiecujących młodych ludzi, których los okrutnie potraktował. Michał i Szymon, bo o nich mowa, poznali się na rehabilitacji. Razem przebywali w śpiączce i razem walczą o powrót do sprawności. Więcej informacji mogą Państwo znaleźć na stronie Kutno T V.
Dziękuję bardzo za dotychczasową pomoc.